Zapraszam pana doktora Szymona Sikorskiego. Mamy tutaj ocenę fajnego raportu, znaczy fajną ocenę raportu Draghiego. Prosimy bardzo. Proszę mi mówić, kiedy mam przerzucać slajdy, bo jest ich.
Dam panu. Szanowni Państwo, dzień dobry. Według tytułów, stopni i urzędów. Przechodząc zatem, mój poprzednik mówił 24 minuty, ja postaram się mówić krócej. Mam mówić o raporcie Draghiego. Przeczytałem ten raport i zastanawiałem się, dlaczego tak mało się o nim mówi. Otóż mało się mówi, bo to jest bardzo ważny raport. Żeby go zrozumieć, trzeba wrócić do snów o potędze. Wszystko zaczyna się od teorii optymalnego obszaru walutowego, za którą Robert Mundell w 1999 roku otrzymał Nagrodę Nobla. On wskazał, że stworzenie optymalnego obszaru walutowego spowoduje zubożenie południa i nadmierne bogacenie się północy. I tak się rzeczywiście dzieje. Grupa BRICS, którą obserwujemy teraz już z plusem, bo powiększona o dodatkowe kraje w zeszłym roku, do czego dąży? Do odsunięcia dolara od waluty globalnej. Ale nie jest to początek. Czy słyszeliście Państwo kiedyś o złotym dinarze? To był taki pomysł, który zgłosił Kaddafi. On chciał to zrobić, ale nagrodą za to był taki plan amerykański, nazywał się Eldorado Canyon. Zniszczono mu 3/4 kraju. Bloomberg Economics w 2000 roku wskazał, że potencjalne PKB i Unii Europejskiej były podobne, to co pan profesor mówił, i to jest prawda. A Jacques Delors, niesiony wtedy tym entuzjazmem, powiedział, że do 2010 roku wspólnoty europejskie, bo tak się to wtedy nazywało, przegonią Stany Zjednoczone. Clinton w 2001 roku włączył Chiny do Światowej Organizacji Handlu i nawet napisał, że w takiej książce, że to był największy sukces jego prezydentury. Popatrzmy, co to dało. Mamy sytuację taką, czyli wartość sektora produkcji, to o czym profesor mówił i moi poprzednicy, nie będę już tego rozwijał. Rok 2020, Europa ma 4 kraje, widzimy jakie, udział 10%. 2024 3 kraje, ale udział już tylko 8,2. Popatrzmy, co się stało z Chinami, z 27 na 31,6. Ale kto wyprowadził do Chin ten przemysł? Przecież on tam sam się nie znalazł. Stany Zjednoczone 15, 15, 9. Bardzo ciekawym przypadkiem jest Japonia, ale będę jeszcze o tym mówił. Strategia lizbońska, kolejny element poprzedzający raport Draghiego. Co zakładał? Że Unia Europejska będzie się rozwijała do 2010 roku w oparciu o nowe technologie, rozwój badań naukowych i implementację do gospodarki i wzrost zatrudnienia i dzięki temu wyprzedzi USA i Chiny, a kraje te wchodziły wówczas, czyli USA i Chiny, na ścieżkę dynamicznego wzrostu, wyprzedzając Japonię. Mamy tutaj audytorium nieco starszych, że tak powiem, starszaków z przedszkola. Pamiętacie, co w 90 roku było symbolem naszego luksusu? Wideo. A jakiej firmy?
Sony albo Sanyo. Wszystko, co japońskie. Pamiętacie? Nikt nie kupował niczego, co niemieckie, ani co amerykańskie. Dla nas Technics, JVC to był synonim luksusu. Dlatego właśnie wtedy Japonia weszła w 90. latach była na ścieżce rozwoju, a w 90. w zasadzie po 95. rozpoczęła się stagnacja. Rok 2010 częściowe rozczarowanie w Europie. Wtedy okazało się, że no naprawdę ta strategia nie działa. I Polska Times, czyli Gazeta Krakowska, widziałem swoich przyjaciół z Krakowa, wtedy napisała, opublikowała taki artykuł: Strategia lizbońska to niespełnione marzenie. To bo tak wtedy było. Inny raport, Europa 2020. Miało to nadać nowego dynamizmu tej strategii lizbońskiej. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, że było to przygotowanie do następnego planu, New Generation EU. Z tych wszystkich danych, które sobie możecie Państwo przeczytać, bo chcę oszczędzać czas, było to, że niskie technologie emisyjne miały stać się domeną przemysłu Unii Europejskiej. Wtedy pan Scholz, już do niedawna były kanclerz, powiedział, że dzięki tym technologiom Niemcy wejdą na poziom rozwoju z czasów Adenauera. On sobie to tak wyobrażał i oni to po prostu robili. Do tego była jeszcze potrzebna ta koncepcja Mandela. Do czego? Ponieważ plan odbudowy wiąże się z integracją fiskalną, a więc optymalnym obszarem walutowym. To sobie pomińmy. Raport Enrico Letty. Słyszeliście? 2024 rok, kwiecień. Dlaczego tak mało się o tym raporcie mówiło? Przecież on tylko 3 miesiące poprzedził raport Draghiego, o którym zaraz będę szerzej mówił. Otóż dlatego, że jest to pierwszy raport, w którym zauważono, że Unia Europejska w ogóle nie sprostała tym założeniom. Dlatego na wszelki wypadek zlecono napisanie nowego raportu. Więc napisano. Mario Draghi napisał przyszłość Europy w oparciu o konkurencyjność. I mamy takie rozdziały. Demografia i produktywność, nośniki energii, widzimy. Będzie polegało na tym, że to, co czerwone, to cytat z raportu, a to, co czarne lub kolorowe, to są po prostu inne materiały do tego odnoszące się. Chiny oparły rozwój na technologiach XXI wieku. Unia pozostała na dojrzałych technologiach, głównie motoryzacji AGD. No przecież to jest jasne. Szybka sprawa, mamy smartfony. Czy ktoś ma niemiecki smartfon przy sobie albo francuski? Nie. Jakie rzeczy japońskie, albo inaczej, jakie rzeczy niemieckie technologicznie mamy tutaj? No na pewno ten komputer też jest niemiecki czy francuski. Nie, drodzy Państwo, tak nie jest. Powiedział dalej, dekarbonizacja to szansa na przyszłość, ale do końca dekady podstawą sektora energetycznego będą paliwa kopalne. No tak, tak. Ale z innego raportu Wind Europa wiemy, że kilkaset megawatów z wiatraków w ogóle nie jest podpięte do sieci elektroenergetycznej, po to, żeby nie destabilizować tej sieci. Co więcej, tam chodzi jeszcze o taką książkę byłego doradcy byłego doradcy u Obamy, teraz Kunin się nazywał, nazywa się, bo on żyje. On dał taką teorię, że każdy wiatrak powoduje zatrzymanie falowania, zwłaszcza na płytkich akwenach, co z kolei powoduje wymieranie takiej bakterii, która odpowiada za 20% produkcji tlenu. Ale to zostawiam, żeby za dużo wątków nie otwierać. Draghi pisze tak. Europa stoi przed kryzysem demograficznym. Pamiętacie to, co on tam zakładał, że Europa się będzie rozwijać w oparciu o demografię. Ale pisze dalej. Stoi przed kryzysem demograficznym. Potrzeba nam 2 miliony ludzi i musimy zwiększyć produktywność. 2024 rok. Co Eurostat napisał w 2005, o czym Draghi doskonale wie? Europejczyk w godzinę pracy wytwarza dobra i usługi warte tylko 93% tego, co w Stanach. A z czego to się bierze? Jednak Europejczyk, to jest z tego raportu Eurostatu, pracuje krócej bądź w ogóle nie pracuje. Utrzymując się z pomocy społecznej, w efekcie dochód narodowy mieszkańca Unii stanowi 70% jego poziomu odpowiednika w USA. Jak to się ma do raportu Draghiego? OECD. 2024 rok. Unia Europejska odpowiada za 58% globalnych benefitów. Nastąpiło to bardzo szybko, bo jeszcze gdy rządziła Merkel, to było dokładnie 50. Wystarczyło kilka lat pana Scholza i mamy, proszę bardzo, żyjemy z benefitów. Draghi pisze dalej, nośniki energii. To jest ważne. Ale on pisze, jedną z przyczyn kłopotów mogą być wysokie koszty energii w Unii Europejskiej. I faktycznie pisze dalej, są 2-3 razy wyższe niż te w Stanach, a ceny gazu 4-5-krotnie wyższe niż w Stanach. I napisał prawdę. Straciliśmy głównego dostawcę taniej energii, czyli Rosję. Jakbyście państwo wzięli, wklepali sobie wypowiedź szefa niemieckiej Izby Gospodarczej z 2023 roku, wtedy, gdy, no powiedzmy, ta wojna pełnoskalowa już trwała. Co on powiedział? Potęga niemieckiej gospodarki nie tkwi w innowacyjności, lecz w dostępie do tanich źródeł energii. On to powiedział wprost, a myśmy tego po prostu nie chcieli usłyszeć. Odnosząc te dane, popatrzmy tutaj. W pierwszej połowie 2024 roku średnia cena megawattogodziny w Europie wynosiła $70, w Stanach Zjednoczonych 30, a w Chinach około 20. Wtedy nas bombardowano, że Polska ma najdroższą energię w Europie. Nie, moi drodzy. Irlandia płaciła 98, my tylko 90, a Włochy 95 do 98. Ale to tak ładnie jest, żeby nas uderzyć, to trzeba powiedzieć, że my to jednak. Jaka jest odpowiedź Donalda Trumpa na energię? Otóż Emergency Declaration, podpisany w pierwszych dniach, gdy on został prezydentem. Co on tam napisał? Elektrownie mogą używać takiego paliwa, jakiego chcą. Co więcej, mają korzystać z tych najbliższych zasobów. Nie wozić te zasoby. Jak mamy gdzieś zasoby węgla, to tam budujemy elektrownie. Nowe elektrownie mają być budowane przy centrach obliczeniowych. To jest związek z AI, o czym zaraz będę mówił. I trzeba odciążyć przestarzały system elektroenergetyczny. Jaki mamy raport Polskich Sieci Elektroenergetycznych z zeszłego roku? Że w Polsce braknie prądu.
Braknie prądu ile? W 26 roku będzie 4,2, w 34 w tym roku, o którym wspominał pan profesor, 9,4, można powiedzieć spokojnie 10. Jaka jest odpowiedź tutaj nasza krajowa? Na początku roku zamknęliśmy 3 elektrownie. Tak po prostu. Będzie na pewno lepiej. Energetyka jądrowa. Tu jest kłopot, ponieważ tu sobie możecie państwo przeczytać, co powiedział Macron. Bardzo ciekawa wypowiedź, ale prawda jest troszkę inna. Otóż, moi drodzy, jeżeli chcemy budować elektrownię atomową, to musimy wiedzieć, że jest to proces na 40 lat. Nie ma na świecie obecnie poza Chinami kraju, w którym zostały dotrzymane terminy, nie kwoty, terminy budowy tych elektrowni. A o ile kwoty zostały przekroczone, to już państwo tutaj widzicie. Ceny gazu ziemnego. Oczywiście one wpływają na ceny prądu, bo w Europie Zachodniej znaczna część elektrowni opalana jest gazem zamiast węglem w tak zwanym tradycyjnym układzie energetycznym. Nie chcę tego rozwijać. Są specjaliści z AGH, na pewno będą mogli mnie poprawić. Generalnie chodzi o to, że zdążyliśmy już o tym zapomnieć, że na początku 2021 roku za 1000 metrów sześciennych gazu płaciliśmy mniej niż $300, a w październiku płaciliśmy $2000. Zresztą jest taka wypowiedź z Sejmu. Od października widzimy, ceny gazu wzrosły o 941% dla nas. To nie było nieodczuwalne, ale jednak dla gospodarki tak. Unia Europejska zdecydowała się na doliczanie podatku od gazu ziemnego. Będziemy teraz płacić to, o czym pan profesor mówił. Import rosyjskiego skroplonego gazu do Francji wcale nie zmalał. Nawet bym powiedział, że się zwiększył. To są dane. Dlatego właśnie Niemcy i Francja dążą do jak najszybszego uruchomienia Nord Stream 2. Draghi pisze dalej. W Unii Europejskiej brakuje wielkich korporacji mogących konkurować z USA i Chinami. W zestawieniu Market Cap on pisze, że na 50 gigantów jest 36 z USA i tylko 3 z Europy. Wiecie, jaka wtedy, jak on to pisał, była firma europejska notowana najwyżej na tej liście 50? No szybko, no bo czas nam leci. Siemens, nie. <laughs> Oczywiście, że modowa. Louis Vuitton. Tutaj ma niedaleko salonu. Przegraliśmy postęp cyfrowy całkowicie. W Unii Europejskiej spada produktywność, o czym już mówiłem. Innowacyjność jest niska. Praktycznie w ogóle naszej innowacyjności nie ma. Zaraz o tym będę mówił. Prosty przykład Mistrzostwa Europy w piłce nożnej. Pamiętamy 2024 rok. Na 13 partnerów strategicznych 5 było z Chin. Nie było ani jednego koncernu VAG. Nic nie było. Żaden niemiecki, żaden francuski samochód. Ale za to było BYD. Potem się strasznie oburzył pan Macron, powiedział, że nałoży sankcje, nałoży cła. Dlaczego się z tego wycofał? Ponieważ Xi Jinping powiedział bardzo dobrze, to ja w takim układzie zakażę eksportu jakichkolwiek chipów do Europy. No i co? No i dalej jest jak jest.
Idźmy dalej. Draghi. Nie możemy poprzestać na dojrzałych technologiach. Popatrzmy na wnioski patentowe. Tutaj nam się zlało, ale to nie jest istotne. W 2010 roku USA zgłosiło do Światowej Organizacji Własności Intelektualnej 490 tysięcy, Chiny 391, Japonia 344. Popatrzmy na rok 21. 1,5 miliona Chiny. Skąd się tam to wzięło? Przecież samo tam nie zaszło. Idźmy dalej. Europejski Urząd Patentowy pokazuje, jak bardzo my odstajemy od świata. Co prawda w Global Innovation Index liderem jest Szwajcaria od ostatnich 13 lat i tu się nic nie zmienia. Ale Polska spadła i to mnie boli. W 2022 roku byliśmy najwyżej w historii na 38 miejscu, a teraz za zeszły rok jesteśmy na 41 i to mnie boli. Ale popatrzmy na badania i rozwój. Raport McKinsey Global Institute w latach 14-19 duże europejskie firmy rozwijały się 40% wolniej. To jest to, o czym mówił profesor, ale tego nie dopowiedział i całe szczęście, bo dzięki temu ja mam co powiedzieć. Europa inwestowała o 8% mniej, wydając 40% mniej na badania i rozwój. Co to spowoduje? Lukę technologiczną od 2 do 4 bilionów euro wartości mniej do 2040 roku. To jest ważne. Bloomberg Economics z zeszłego roku wskazuje, że różnica wielkości między potencjałami obu gospodark już sięga 3 biliony euro, a do 2050 będzie to 40%. Szanowni Państwo, zwijamy się, uciekamy od świata. Mario Draghi wskazuje, że brak potencjału wzrostu jest szczególnie wyraźny w obszarach innowacyjnych technologii. Cyfer nie zapamiętamy, ale wyobraźmy sobie tak, że jeżeli mamy 100 firm, które inwestują w nowe technologie, to w Europie zainwestuje ich tylko 6. No tak wynika z udziału procentowego. Draghi pisze dalej, startupy, czyli jednorożce, wolą poszukiwać środków venture capital w USA i tam się przenoszą. No tak, bo tam jest po prostu taniej. Tam jest po prostu taniej, energia jest tańsza. Startupy z branży rolno-spożywczej Agritech, ja reprezentuję Uniwersytet Rolniczy i jest zawsze mi to blisko. Popatrzmy, w 2021 cały wolumen to było 6 tysięcy miliardów dolarów. W Agritech inwestowano tylko 30 miliardów, 30 z 6 tysięcy. Taki jest potencjał, którego my dalej nie chcemy wykorzystać. Przesuńmy, przesuńmy. To też sobie możemy przesunąć. Rozwój AI. Ciekawa rzecz. Unia została z największym podręcznikiem regulacji AI, zanim ta technologia zaczęła na dobre w Unii działać. No cytat z Draghiego mówi wszystko. Ale my mamy takie wewnętrzne doświadczenie. W Wielkiej Brytanii kiedyś, jakieś 100 parę lat temu, Wielka Brytania była największą potęgą motoryzacyjną na świecie. I wymyślili taki przepis, nazywał się prawo czerwonej flagi. O, tak mówiąc po polsku. Chodziło o to, że jak jechał jakiś automobil, To żeby robić równą konkurencję w stosunku do dyliżansa ciągniętego przez konie, to przed tym automobilem miał iść facet z czerwoną flagą i machać. I miał się zatrzymywać przed każdym dyliżansem. Po co? No właśnie po to. Popatrzmy, co się stało. USA, prezydent Trump podpisał projekt Manhattan 2. Zakłada on wydatkowanie pół biliona dolarów, a to będzie tworzyło konsorcjum czterech podmiotów. OpenAI, SoftBank z Japonii, co jest istotne. Wracamy do Japonii. Oracle i Mubadala, a Mubadala to nic innego jak akcjonariat Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Nakłady na rozwój AI w miliardach dolarów? Microsoft w tym roku chce przeznaczyć 80, BlackRock 100. Bardzo ciekawa inicjatywa. Przypominam, że 8 maja 2023 roku BlackRock udał się na Ukrainę, żeby dogadać się, jeżeli chodzi o odbudowę tego kraju, więc niech nikt nie udaje, że nie wie, o co chodzi. Meta chce przeznaczyć 65 miliardów dolarów w tym roku, a Amazon 100 miliardów na 10 lat. A my się cieszymy, że dostaliśmy 5 milionów dolarów na 5 lat. Jeżeli chodzi o energochłonność, i to jest to, do czego miałem odwołanie. Jeżeli weźmiemy, siądziemy do przeglądarki, w jednej jednostce czasu chcemy coś poszukać, więc zużyjemy na to jedną jednostkę energii. Jeżeli uruchomimy ChatGPT w jednej tej samej jednostce czasu, 10 jednostek energii. Generacja obrazów 50, a generacja filmów 10 tysięcy. Ile będzie potrzebował superkomputer kwantowy, nad którym pracują już od wielu lat Chińczycy i Amerykanie? Ile tego będzie potrzeba w Polsce? Nie wiemy, bo na wszelki wypadek nie budujemy takich. Chiny wymyśliły swój własny program. Swój własny program i swój własny program do rozwoju nowej technologii. Przy czym ich potęgą jest to, że mając embargo osiągnęli te same efekty przy 20-30 razy mniejszym nakładzie energetycznym sił i środków, żeby osiągnąć ten sam efekt. Dodatkowo jest to open source. Jest to inna troszkę filozofia, ale na co nakierowana? Jeżeli coś jest open source, to my to weźmiemy. Nie będziemy patrzeć, czy to jest made in China, czy to jest made in USA. Nie będziemy w ogóle o tym myśleć. Będziemy myśleć portfelem. Rozwój AI. No jak mówić w ogóle o rozwoju, jeżeli 75 do 90% chipów, półprzewodników i 75% fabryk rafinacji wzbogacania litu jest w Chinach i w Azji? No to jest to. Kłopoty Siemens Energy, pamiętamy, brakło im pieniędzy. Dlaczego? No bo Chińczycy weszli na rynek europejski. Okazało się, że chińskie turbiny są lepsze i mniej awaryjne. Mają też większą moc. To polecam takiej refleksji tylko i wyłącznie.
Projekcja PKB. Realny wzrost PKB uwzględniający poziom inflacji z lat 2008-2024. Popatrzmy, Polska w tym czasie rozwijała się plus 60%. Jakże nam trudno jest uwierzyć w to, że odnieśliśmy sukces. Jak byłem w Davos i powiedziałem, że Polska jest jednym z krajów, który na przestrzeni 30 lat rozwijał się najszybciej na świecie. Wyprzedziły nas tylko Chiny, to ludzie się śmiali. Ale jak pokazałem raport Międzynarodowego Funduszu Walutowego, to przestali się śmiać. Ale nie chcemy w to uwierzyć. Bank Światowy, nominalne PKB wskazuje, popatrzmy, 2008 rok, Unia Europejska była prawie tak samo jak Stany Zjednoczone. A w 2025 popatrzmy, jaka będzie przepaść. Ale przepaścią dla nas są Chiny. W 2000 roku PKB Unii Europejskiej było 7 razy większe od Chin. Dziś jest zrównane. W przyszłym roku tu jest Europa, a tu są Chiny. I o to chodzi w polityce Trumpa. Trump nie ma zasadniczo nic przeciwko Europie. On widzi, że realnym problemem dla niego, dla jego gospodarki są Chiny. 15 lat temu budżet obronny Stanów Zjednoczonych był taki jak 20 krajów pozostałych krajów z NATO do kupy razem wziętych. Dziś jest to tylko 10. A niektórzy mówią, że Chiny wyprzedziły, bo tam jest troszkę inna wartość i siła nabywcza pieniądza. Idźmy dalej. Indie. Bardzo ciekawa rzecz. Indie, wzrost gospodarczy Indii wyniósł 8% w roku budżetowym zakończonym w marcu zeszłego roku. Za nowe jeszcze nie ma. Ale istotne jest to, że popatrzmy, z 10. miejsca na świecie uczynili skok poprzez 83% wzrostu PKB. Dlatego właśnie prezydent Stanów Zjednoczonych wymyślił, zresztą poniekąd słusznie, że nowymi Chinami będą Indie. Temu właśnie służyło spotkanie grupy G20. Chodziło o to, żeby Chiny wyciągnąć z tej współpracy, Indie, przepraszam, żeby wyciągnąć z tej współpracy z Chinami. Bo gdy Chiny dogadają się z Indiami i z Rosją, potencjał Ameryki może okazać się być zbyt mały. Draghi pisze dalej. To już jest praktycznie sam koniec. Unia Europejska, a szczególnie Niemcy i Francja, nie posiadają technologii mogących sprostać Azji i USA. No tak. Popatrzcie, to sobie możecie... To jest taki raport, który co 2 lata jest drukowany. Mamy 64 obszary technologiczne. W latach 2003-2007 na 64 te obszary Stany Zjednoczone przewodziły w 60. W latach 2019-2023 przewodzą już tylko w 7. A tam są takie ważne obszary, jak na przykład badania nad rakietami hipersonicznymi. I to nas wyprzedzili. Chiny w latach 2003-2007 przewodziły w 3, a teraz przewodzą w 57 na 64, a rok do roku wzrost jest o 5. Co więcej, liczba technologii wysokiego ryzyka monopolu chińskiego. O co chodzi? Jeżeli zakładamy, że jest na świecie 10 firm która coś produkuje. Jeżeli 8 jest w Chinach, to to jest wysokie ryzyko. Ile jest? W zeszłym, 2 lata temu 14, a obecnie 24. Oto jest wojna o Panamę, nie o kanał. O to, kto będzie tym kanałem zarządzał, a dzisiaj póki co zarządzają Chińczycy. Zresztą bardzo ciekawa rzecz. Były takie raporty mówiące o tym, jak pamiętamy, płynął kiedyś statek przez kanał Sueski i się zabłądził, że tak powiem. Niektórzy twierdzą, że nie przez przypadek. Refleksja. To już jest przedostatni slajd. J.D. Vance w Monachium powiedział piękne zdanie. Europa stoi przed wieloma wyzwaniami, ale kryzys, jaki dziś trawi ten kontynent, jest kryzysem, który sami stworzyliśmy. Jakie jest oburzenie straszne. Jak on tak mógł powiedzieć? Ingerencja w Europę. To jest taka fajna książka. O, ta. Nie moja, więc mogę o niej mówić. Pożyczam na chwilę. Ruch Obrońców Życia w Polsce 1945-99. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ Europa w odpowiedzi niejako na to, co miał powiedzieć Vance, jeszcze w styczniu przyjęła Europejski Kompas Innowacyjności. I zakładamy, że to się będziemy rozwijali o 5 rzeczy. Pakt dla czystego przemysłu, pakt w sprawie przyspieszenia dekarbonizacji, startupy, które, jak mówiłem, już uciekły, czyste partnerstwa handlowo-instytucjonalne, horyzontalna strategia jednolitego rynku, powrót do teorii Mandela. Ale pod tymi hasłami kryją się armia zeroemisyjna, pomysł z lutego 2024 roku. Cały świat się zbroi, a my myślimy o armii zeroemisyjnej. Kontroli prewencyjnej przekazów medialnych, unieważnienia wyborów, to co powiedział Thierry Breton. Zrobiliśmy to w jednym kraju, możemy zrobić w drugim. Ale Thierry Breton kiedyś w Le Monde powiedział, bardzo ciekawy był wywiad z nim. I powiedział, że jeżeli dalej Niemcy będą hegemonizować Europę, to Unia się rozpadnie. Ale powiedział to dlatego, że do niedawna był komisarzem, a teraz już nie jest. Pewnie tak. I kryje się jeszcze ingerowanie w sprawy wolności sumienia nawet w domu. O tym powiedział Vance, że z zastraszeniem przyjął i jakby dowiedział się, że nawet w domu, jak jesteś w jakimś pasie, kordonie sanitarnym od kliniki aborcyjnej, to nawet w domu nie możesz w myślach się modlić. To jest po prostu jakaś myślozbrodnia, on też o tym mówił. To wiadomo, George Orwell. I to jest sumowanie tego wszystkiego, co powiedziałem. Cytat z Talleyranda. Niczego nie zapomnieli, no i niczego się nie nauczyli. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do współpracy z Uniwersytetem Rolniczym.